W dzisiejszym odcinku. Siemandero ludziska, z tej strony Arkos, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Dark Souls trzy. Jak pamiętacie, w kolejnym odcinku udało się nam mi-, między innymi dotrzeć do kościoła Jorszki, jak i też e, zdobyć kilka pomniejszych rzeczy, jak na przykład młot Smofa, czy tam Smauga, nie wiem jak to się konkretnie mówi, Smaf, Smaug, z tym są zawsze problemy z wypowiedzeniem tego. Ale tak, mamy tutaj młot Smauga. Ja tam będę używał dwóch nazw naprzemiennie, Smaf, Smaug. Ale to, co jest fajne, to to, że ta broń po prostu morduje przeciwników na dwa potężne uderzenia. Nie ma. Ała. Okej, na dzień dobry zgon. Kurde, kompletnie nie zwróciłem uwagi, że nie odpocząłem przy ognisku. Mój błąd, ja to nagrywam od razu po filmiku, który nagrałem przed chwilą, gdzie, gdzie pokazywałem momenty, które umknęły mi z materiału. W ogóle. I tam omawiałem kilka konkretnych rzeczy. O, tutaj jakiś kolega ze, ze mną na równi biegu. Dobra. Okej, ra-, raczej nie ma co się tu bawić e, niepotrzebnie w walkę. Tylko biegniemy. Tutaj jeszcze obadajmy e, okolice. O, dużo odłamek tytanitu. Ominąłem, przepraszam. My bad. Red is bad. Dobra. Niech to już zasuwa na dół. Na wszelki wypadek, gdybym zdechł, a na pewno mogłoby mi się to zdarzyć. Dziwi mnie, jak o mnie nie trafił, mimo że dostałem. To była bardzo dziwna rzecz, bo chyba mnie trafił, ale nie zarejestrowało tego trafienia. Znaczy się, e, był ewidentnie hit. Było to widać, że był to hit, ale nie zarejestrowało tego uderzenia. Okej, tutaj mamy skrócik. Kurde, mogłem sobie założyć ten pierścień e, srebrnego kota. Wtedy nie otrzymałbym e, fall damage'a. Bo kurde, po coś ja ten pierścień zdobyłem, no. Ale oczywiście Arkosik musi zapominać.
Dobra. O tak. Pięknie przyjął na klepę. Ono ty ballasie, brudasie na klepę. O, kocham ten atak. Wbijanie gwoździa. Ała, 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 ała. Kocham ten atak. Nie ma to jak wbić wroga w ziemię jak gwoździa. Bom. <laughs> Nie, kocham tą broń. To jest moja ukochana broń w tej grze. Bąk. Ta broń robi jedne czyste bąk. <laughs> Och. Jak tu nie kochać Dark Soulsów? Z pierwszej strony gra, która wręcz przyprawia o załamanie nerwowe, ale z drugiej <clears throat> sprawia tyle radości, że nie sposób po prostu się tym cieszyć. Albo raczej nie cieszyć. Że nie sposób się z tym nie cieszyć, no. Okej. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Kolega ma kosę. Ba... Ty, to ty Andrzej? Nie, to nie był Andrzej. To Witek. Dobra. Oho. Kurde. Mam za krótki młot. Ole pięknie. Oj, oj, oj. Kolega ucieka. Ale już nie uciekniesz przed tym ciosem młotem w hołotę. To jest dopiero uderzenie młota. <laughs> Na górze róże, na dole hołota. Arkos wysuwisty. Uderzenie młota! Pięknie. O, normalnie. Pięknie to siadło akurat. To był genialny timing. O ty kurde, już do mnie tutaj prują. O, żar kolejny do kolekcji. Okej. Ja tam wypierdzielam od ciebie, kolego. Nie będzie nam tutaj kolega pluł nam w twarz.
Dobra, kolejna dusza. O! Uuu. No, traf go! Dusza zmęczonego wojownika. No, ja na pewno jestem zmęczony, ale nie grom. <laughs> Okej. Tutaj kolejny przeciwnik pokonany. No chodź. Znów niehonorowo. Kolego, nie pluj na mnie na dystans. Kurka wodna. Witamy w Kryty. Klejnot błyskawic. Okej, tu mamy już kolejne przedmioty zebrane. I tu jeszcze... A, dobra, tu z tyłu nic nie ma. To tylko w New Game Plusie jest. Dobra, tutaj mamy iluzorkę. Proszę bardzo. Szponiasty pierścień magii, czyli znów zwiększenie obrażeń magicznych, ale zmniejszenie absorpcji obrażeń od magii. No cóż. Dobra, e, zobaczmy. Tutaj zeskakujemy, tu mamy skarb. Kurde, mogłem znów sobie pomyśleć o wzięciu tego. O! Pierścień pierworodnego słońca. I czy to przypadkiem nie regeneruje zdrowia tego pierworodnego? Chwila, tutaj. A nie, to jest wzmocnienie cudów. Bardzo wzmacnia cuda. Okej. To się pomyliłem. To nie jest pierścień na, na regenerację zdrowia. Dobra, tak więc... Yy, tak, wrócę się do, do, ka, do kościoła Jorszki teraz. Bo mamy już odblokowany skrócik, więc możemy bezproblemowo udać się na walkę z bossem. Ech, to będzie chyba najbardziej hardkorowa walka. Dlaczego? Bo nigdy tego bossa nie pokonałem solo. To jest dosłownie taka moja skaza na honorze, którą teraz muszę zmyć. Bo Pontyfik, yy, bo ten yy, boss, no dobra, Pontyfik Sulivahn, bo już zapodałem jego nazwę. Bo to jest jedyny boss, którego nie pokonałem, kurde, trafił mnie. Yy, dobra, może tutaj na wszelki wypadek yy, wyekwipuję sobie teraz yy, pierścień złego oka i postaram się ponawbijać tych, yy, no, tutaj.
Mamy cię. Dobra. Już pierwszy hit dostał. Ach! No dobra. Nie poszło tak, jak chciałem. Okej. Kurde, mogłem w sumie olać to i lecieć na Paukersona. Ach, dobra, dajcie mi chwilę, zaraz tu wrócę ponownie. Dobra. Jestem z powrotem, musiałem powtórzyć ponownie. Okej. Tutaj niech idą ci rycerze Pontyfika. Z nimi nie chcę się tu lać, bo chcę sobie zachować te pełnię zdrowia właśnie do walki z bossem. Pontyfik Sulivahn. Generalnie poza nagrywaniem ulepszyłem sobie jeszcze wytrzymałość, więc zacznijmy tą walkę. Ty i ja. Idę po ciebie. Zacznijmy naszą batalię. Ja pierdykam! Jakie on ma przedłużone kombo! Jaki chłop ma kombo przedłużone? Co to ma być? Jakie przedłużone kombo mi zawalił? Okej. To było szybkie. Dobra, idziemy znowu. Pontyfik Sulivahn, podejście drugie. Ale mnie kurde skubaniec zasypał tymi przedłu- tym y, kombosem. Nie ma. Dobra. Jak on mnie nie trafił? Ała! Kurde mol.
No, trzeba mu przyznać, walczą tu nieźle. Ale myślę, że chyba mogę sparować ten jego atak tym, e, tym fioletowym mieczem. Mogę sparować jego atak. Bo tutaj chwila, ja mam te odparcie. E, chwila, tak? Mógłbym nawet spróbować to i tarczą odpiąć, e, odpiąć, e, odeprzeć jego atak i sprzedać mu kryta. Może to by dało radę w sumie, tak? Poza tym trochę kijową broń sobie wziąłem do walki, ale wiecie, no ja jestem damage dealerem. Ja tutaj się nie bawię w półśrodki. Jak mam walić, to na pełnej pecie. Dobra. Jeszcze żyje? Kurde no! Skubańce, samozwańce. Przez nich, kurde, zużyłem jednego Estusa. Dobra, Pontyfik Sulivahn, podejście trzecie. To... Nie ma! Dobra, odzyskajmy sobie na początku duszę. Okej. Wyczekajmy na dobry moment. Ała! Wycofaj się! Ała! No. Jezu, jakie on ma przepieprzone te kombo! On ma tak przewalone te kombo, że głowa mała. Jak ja mam tego unikać? Pontyfik Sulivahn, podejście czwarte. Ała! Papa duszę! Pontyfik Sulivahn, podejście piąte. No kurde no! Dobra. No nie mogę po prostu z tego! No nie mogę z tego, no! Pontyfik Sulivahn, podejście szóste.
Ładny fuks. No serio? Takim jednym kombosem mnie kurde rozjechał jeszcze. Nie, ja muszę kurde chyba zmienić sobie broń, bo, bo to jest e, po prostu tragedia. Muszę wziąć, e, chyba używać innej broni, bo tutaj ten młotek za specjalnie się chyba nie przydaje. Pontyfik Sulivahn, podejście siódme. Wow! Ale mi umknął. Okej. Auć! Do tyłu, do tyłu! Piękny utwór. Kurde mol! Niepotrzebnie używałem tych noży. Pontyfik Sulivahn, podejście ósme. No dawaj. No dawaj, kurde. Kurde! Nie, ten młot, ten młot mi zasłania pół ekranu, nie. Ta broń nie jest odpowiednia do walki z nim. Ta broń nie jest odpowiednia do walki z nim. Zasłania mi go bardzo. Będę musiał chyba zmienić sobie broń na coś innego. Ech. Wielka maczeta. Weźmy sobie wielką maczetę. Do tego oczywiście może hełm czarnego rycerza. Kurde.
Mm, może zamiast hełmu czarnego rycerza... Dobra, weźmy tak. Mm, może zamiast zbroi z, weźmy zbroję ciemności. Na przykład. A tu... <laughs> No muszę. sześćdziesiąt sześć i sześć. No to jest po prostu piękne. Okej. Tu... Rękawice srebrnego rycerza, dobra. Wiem, jak to wygląda, ale lecimy. Dobra, lecimy znowu. Jazda z tym koksem. No kurde no. Już wykonywałem unik, no. Dobra, nie. Nie, dajcie mi chwilę. Ja muszę o, e, chwilę przemyśleć wszystko i zaraz do was wrócę. Dobra, jestem z powrotem. Ulepszyłem sobie maczetę. Tym razem powinno być już znacznie lepiej. Dobra. Pontyfik Sulivahn, podejście dziewiąte. Albo już dziesiąte, nie pamiętam. No kurde no! On nie daje mi chwili wytchnienia! Dobra. Lecimy znowu. Pokonam cię, kurde. Bez summonów. Do tyłu!
Kilkadziesiąt zgonów później.
Aha! Nie sądziłem, że on ma graba. Okej. Okej. Lecz się. Okej, spokojnie, spokojnie.
Jest! O! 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 Udało się. Jest! O kurde. O! O! O ja walę. O ja walę. Nie wierzę. Udało się. Jest! Jest! <laughs> Udało się w końcu, go pokonałem! Tak! Tak! Udało się w końcu! Pierwszy raz uwieczniony na materiale. Nie wierzę, że pokonałem go w końcu. Uff. O, nie wierzę, udało się. Kurde mole. Jezus Maria, bardzo dziękuję. Ja pierdykam. O. O. W końcu pierwszy... Okej, wszyscy bossowie, mogę kolokwialnie ująć, pokonani w ogóle na, na solo. Bo jeśli nie wiecie, moi widzowie kochani, wszystkich, prawie wszystkich bossów pokonałem solo poza Pontyfikiem.
Oh. Okej, no to przynajmniej mogę już <laughs> sobie tutaj odhaczyć pana Pontyfika. Niech mu, niech kurde ich, niech go kurde biczy zwisa. Dobra. Uff, będę musiał sobie odpocząć, naprawdę. Tak więc to tyle było z mojej strony. Trzymajcie się, cześć i do następnego strzałeczka ludziska i widzimy, i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!